Sytuacja w autobusie. Jaś wpatruje się w biust dziewczyny siedzącej naprzeciwko. W końcu dziewczyna wkurzona mówi do niego. Chcesz w gębę? O tak, a drugiego do ręki. Jaś mówi do taty. Tato, następnym razem bądź z mamą ciszej, bo się przez was nie wyspałem. Co ty gadasz? Nie wygłupiaj się, przecież wiem, co słychać, jak ludzie uprawiają seks. Ale przecież ja wczoraj byłem na nocnej zmianie. Jaś opowiada Stasiowi. Gdy Małgosia urodziła, spytałem lekarza, kiedy będziemy mogli uprawiać seks. Mrugnął do mnie okiem i powiedział, że kończy za chwilę dyżur i będzie czekał na parkingu. Jaś z Małgosią i ich sześcioro dzieci stoją na przystanku autobusowym. Na przystanek przyszedł też niewidomy facet. Po 10 minutach podjeżdża autobus. Okazuje się, że jest tylko 7 wolnych miejsc w autobusie. Tak więc wsiadła tylko Małgosia z dziećmi, a Jaś z niewidomym mężczyzną poszli piechotą. Po kilku kilometrach drogi Jasia zaczął wkurzać dźwięk stukania laski i mówi do faceta. Nie może pan na koniec laski nałożyć kawałka gumki? Strasznie mnie irytuje ten dźwięk. Gdybyś ty, Jasiu, umieścił gumkę na końcu swojego kijka, nie zasuwalibyśmy teraz piechotą. Mysz ze słoniem idą na lodowisko. Słoń mówi do myszy. Ej, mysz, boję się, że ten lód pode mną się załamie. A mysz na to. Nie bój się, pójdę przodem i zobaczę, czy lód wytrzyma. W zoo zwiedzający pyta dozorcę. Panie, kiedy będzie pan karmił małpy? A co, zgłodniał już pan? Jasiu mówi do Stasia. Małgosia została dżokejką i występuje na zawodach w skokach przez przeszkody. I zaczęła mi wmawiać, że ma konia dżentelmena. Koń był tak dobrze wychowany, że przed każdą przeszkodą przepuszczał ją pierwszą. Siedzą cztery mrówki na drzewie i wyzywają słonia. Ty durniu, ty debilu, grubasie! Słoń się wkurzył i kopnął w drzewo, aż jedna mrówka spadła mu na kark. Nagle mrówka słyszy kolegów z góry. Kazik, uduś gnoja! Chodzi wkurzony niedźwiedź po lesie. To choinkę złamie, to kamień kopnie, to pogoni wilka. Ogólnie mocno wściekły, chodzi i gada do siebie. Po cholerę piłem tą kawę we wrześniu. Naukowcom udało się skrzyżować złotą rybkę z rekinem. Spełnia 3 ostatnie życzenia.